Szukasz miejsca z dala od zgiełku, gdzie znajdziesz piękno przyrody na wyciągnięcie ręki, miejsca, gdzie rowerowe szlaki przebiegają w sąsiedztwie bałtyckiej plaży i wód Wisły? Nie szukaj już dalej, to jest to miejsce. Zabieramy cię na malowniczą Wyspę Sobieszewską. Witamy na Wyspie Sobieszewskiej, dzielnicy Gdańska, Zielonej Krainie, otoczonej wodami Bałtyku i, i Wisły, z wydmowym lasem sosnowym, gdzie poprowadzono ścieżki piesze i oczywiście rowerowe. Zresztą ścieżek rowerowych jest tutaj pod dostatkiem. No to co? Nie traćmy czasu i w drogę. Jazda! Wydmowy las sosnowy oraz szeroka plaża bałtycka, najcenniejsze elementy krajobrazu tej wyspy, są przede wszystkim domem dla ponad trzystu gatunków ptaków zamieszkujących tutejsze dwa rezerwaty, jak również rzadkich gatunków roślin oraz zwierząt, jak na przykład foki. No i jak tam u was? Gotowi na zwiedzanie wyspy? No to zaczynamy! Startujemy z Sobieszewa. To dawna wieś rybacko-letniskowa, a od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku wraz z całą wyspą została jako dzielnica włączona do Gdańska. Do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego wyspę ze stałym lądem łączył przede wszystkim most pontonowy, który został na stulecie niepodległości Polski w dwa tysiące osiemnastym roku zastąpiony tą oto perłą architektoniczno-inżynieryjną. Przyznacie, robi wrażenie.
Odcinek trasy Eurovelo R dziesięć na Wyspie Sobieszewskiej wytyczony został wzdłuż drogi wojewódzkiej pięćset jeden przebiegającej przez całą wyspę. Jednak wyjątkowo to nie Velobaltica nas tutaj interesuje, a niebieski szlak rowerowy po Wyspie Sobieszewskiej imienia Wincentego Pola, który zatacza pętlę wokół wyspy i pozwala odwiedzić jej najciekawsze miejsca. Odcinek Sobieszewo-Przegalina pokonujemy asfaltową drogą o minimalnym natężeniu ruchu w wiejskim klimacie pól i łąk w najbliższym sąsiedztwie Martwej Wisły. Dotarliśmy do Przegaliny, dawnej osady rybackiej, i to jest dobre miejsce, aby powiedzieć kilka słów na temat powstania samej Wyspy Sobieszewskiej. Pod koniec dziewiętnastego wieku, po serii katastrofalnych powodzi, które nawiedzały od dawna tę ziemię, od okolic Przegaliny aż do Zatoki Gdańskiej, przekopano nowe, ponad siedmiokilometrowe koryto rzeki Wisły, aby wezbrane wody powodziowe, jak i kry lodowe, mogły swobodnie najkrótszą drogą spływać do Bałtyku. I tak powstała w tym miejscu wyspa. Stare koryto rzeki, zwane obecnie Martwą Wisłą, zabezpieczone jest od głównego nurtu rzeki śluzami i wrotami przeciwpowodziowymi. W okolicach tutejszej śluzy stacjonuje flotylla wiślanych lodołamaczy. Powiem wam, że całkiem ciekawie prezentuje się ten system przeciwpowodziowy. Szkoda tylko, że nie można z bliska zobaczyć lodołamaczy, gdyż wejście na ten teren jest niemożliwe. Wisła swobodnie płynie sobie przekopem do Bałtyku, a my wzdłuż niego zmierzamy do Świbna, kolejnej dawnej wsi rybackiej, gdzie czekają na nas następne atrakcje. Uroczystego otwarcia przekopu Wisły dokonano w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku. Co ciekawe, robiąc przy tej okazji mały spektakl, ponieważ sygnał do otwarcia wysłał telegraficznie z Berlina sam cesarz Wilhelm drugi.
Historia przeprawy promowej Świbno-Mikoszewo jest ściśle związana z powstaniem samej Wyspy Sobieszewskiej. Po otwarciu przekopu Wisły, aby zapewnić komunikację z nowo powstałą wyspą od strony Mierzei Wiślanej, uruchomiono promy przewożące ludzi, wozy konne, samochody, a nawet wagony kursującej w owych czasach do Gdańska kolei wąskotorowej. To jeszcze nie koniec niebieskiego szlaku rowerowego po Wyspie Sobieszewskiej. Odstawimy jednak na chwilę rowery i już pieszo podążymy wzdłuż brzegu przekopu Wisły do położonego po obu stronach ujścia rezerwatu przyrody Mewia Łacha. Utworzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku rezerwat przyrody chroni miejsca, w których gromadzą się tysiące ptaków w okresie lęgowym. Na terenie rezerwatu można poruszać się tylko wytyczoną ścieżką. Podobają Ci się, drogi widzu, nasze filmy? Przywołują wspomnienia? Czerpiesz z nich inspirację? Jeśli tak, z góry dziękujemy za łapkę w górę i subskrypcję naszego kanału. A my w kolejnych filmach pokażemy piękno naszego kraju z perspektywy rowerowej. Mewia Łacha to nie tylko ptaki. Na piaszczystych wysepkach u ujścia Wisły można spotkać jedyną w Polsce żyjącą w naturalnym środowisku dużą kolonię bałtyckich fok.
A my wracamy już na właściwy kurs i kontynuując jazdę niebieskim szlakiem rowerowym, wjeżdżamy teraz do wydmowego lasu sosnowego, gdzie szutrowa ścieżka poprowadzona została w najbliższym sąsiedztwie bałtyckiej plaży. To jedna z najpiękniejszych plaż w regionie. Szeroka, piaszczysta i nawet w sezonie nie jest bardzo oblegana. Jadąc leśną ścieżką mijamy teraz wieżę ciśnień. To zbiornik wody Kazimierz. Wieża została oddana do użytku w dwa tysiące piętnastym roku i poza swoją funkcją techniczną pełni również rolę turystyczną i edukacyjną. Dla zwiedzających została przygotowana wystawa związana oczywiście z Wyspą Sobieszewską oraz taras widokowy. Lubicie zapach lasu sosnowego? Żywica i olejki eteryczne przeplatają się z zapachem ściółki i ziół, a mieszanka ta działa orzeźwiająco i kojąco. Polskie wybrzeże bałtyckie usiane było poligonami i jednostkami wojskowymi. Nie inaczej jest tutaj. W lesie zwiedzamy pozostałości po zlikwidowanym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku dywizjonie rakietowym obrony powietrznej.
Dojeżdżamy na zachodni kraniec Wyspy Sobieszewskiej, gdzie znajduje się drugi z rezerwatów, Ptasi Raj. Jest o wiele starszy od Mewiej Łachy, ponieważ został utworzony już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. Tutejsze wieże widokowe pozwalają na obserwację licznych gatunków ptaków. Przed nami jedno z ujść Wisły zwanej Śmiałą. Powstałe w tysiąc osiemset czterdziestym roku w wyniku gigantycznej powodzi, kiedy to Wisła przerwała pas wydmowy, tworząc nowe koryto i dalej ujście do Bałtyku. Jezioro Ptasi Raj oddziela od koryta Wisły Śmiałej dziewiętnastowieczna kamienna grobla. A my, mijając stare drewniane chaty w Górkach Wschodnich, zamykamy naszą pętlę i wracamy do Sobieszewa. Pokonaliśmy na rowerach czterdzieści kilometrów oraz ponad sześć kilometrów pieszo, idąc wzdłuż przekopu Wisły na Mewią Łachę. Wyspę Sobieszewską polecamy zarówno na weekendową wyprawę, jak również jako punkt wypadowy na szlaki R dziesięć na wschód oraz R dziewięć na południe.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału i do następnej rowerowej wyprawy.